Cześć, ja jestem Snaq, a to jest kolejny odcineczek z ETS-a 2. No i dziś sobie troszeczkę pogadamy, ponieważ nie mamy żadnego ładunku, ale o tym już za chwilę, co się dzieje właśnie w ETS-ie. Troszeczkę pojeździłem, trochę zwiedziłem, no ale sytuacja w firmie jest naprawdę bardzo krytyczna. Ale o tym już za chwilę Wam powiem. Więc tak, stoimy sobie właśnie na stacji benzynowej, spaliśmy, no i teraz idziemy sobie do ciężarówki wsiąść. No i czemu sytuacja jest kryzysowa? Punkt pierwszy, czyli stan naszej ciężarówki. Jest w bardzo opłakanym już stanie, tam jest chyba 25% uszkodzeń, więc no nie najlepiej. No niestety. Ale no trochę przejeździła. No już opony pewnie zużyte, nie? No ale jeszcze taki problem, że w tej miejscowości, gdzie jesteśmy gdzieś chyba w Rumunii, jak dobrze pamiętam, no to nie mamy tutaj żadnego serwisu. To jest kolejny problem. Punkt drugi jest taki, że kredyciki nas bardzo męczą. Dobra, wsiądźmy se. <clears throat> No i to jest punkt drugi, ale o tym za chwilę Wam powiem, co zrobiłem z tym. No i punkt trzeci to taki, że nie mamy za bardzo kasy. Więc zaraz Wam pokażę, jak to wygląda na naszym komputerku. No czy już widzicie, że całkiem sporo uszkodzeń. Mamy 7800 kasy. Czyli no niby mamy kasę, niby nie mamy kasy. Ale o tym za chwilę. No przerwa, mamy całkiem sporo czasu. No i mamy 28% uszkodzenia, więc to już jest całkiem sporo. No ciężarówka w trakcie drogi co chwilę gaśnie, no więc jest problem. Ale nic z tym nie zrobimy. I tak tu nie ma za bardzo gdzie. Dobra, GPS. Tak, jesteśmy gdzieś na takim totalnym, jakby to nazwać, wsi. Bakał, czy nie wiem jak się to nawet nazywa, jak się to czyta. No i to jest chyba Rumunia, jak dobrze pamiętam. No i dobra, chyba jedyną opcją jest taką, żeby jechać po lepszy ładunek tutaj. Ponieważ ja tutaj Wam pokażę, że niestety nie ma tutaj za bardzo ciekawych ładunków. Są strasznie długie ładunki. A chciałbym coś krótszego wyłapać, no ale niestety. Dobra, teraz sprawy z firmą związane. Więc tak. Mamy garaż rozwinięty tam na tym pierwszym ulepszeniu. Nie mam żadnych innych ciężarówek.
No jak widzimy, dzienny zysk to jest około 3,5 tysiąca. Przebyty dystans 12 tysięcy. No i dobra. I przejdźmy sobie do banku. Jak widzicie, tu jest taka magiczna pula 4350 na dzień. Czyli tyle muszę minimum zarobić, żeby spłacać kredyty. Ja tych kredytów mam masę. Ale dlaczego się tak stało? Już Wam tłumaczę. Ponieważ ja na początku korzystałem z tych po 50 tysięcy euro. Tyle, że one 1400 wynosiły. Ja coś już tego miałem spłacone i obliczyłem sobie, że jeżeli wezmę w tych 10 tysiącach, to mi się to będzie łatwiej spłacać i się trochę obniży ten nasz dzienny, że tak powiem, spłata. No i rzeczywiście, tu było około 6,5 tysiąca. Mi się z tym udało zejść do 4350, tak jak teraz jest. No i myślałem, że po tym kursie uda mi się znów spłacić, żeby mieć 4000 dziennie. No niestety troszeczkę mi brakło. No i tak to jest. Ale w sumie dobry sposób, żeby troszeczkę obniżyć te rachunki. No, choć teraz mam dużo, dużo więcej, bo wtedy miałem tylko 2 czy tam 3 kredyty, a teraz mam... Policzę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A, te, które... Tego nie widać, ale dobra. 10, 1, 2, no 3 na 4 na około 14-15 tysięcy. A, suma. Przecież tutaj piszę 15. Dobra. No, czyli mamy 15 kredytów. Ale w sumie do spłaty pozostało 132. I tak bardzo dużo. No, ale sobie to będziemy obniżać, bo innego sposobu nie widzę. No więc jak widzicie, sytuacja w firmie jest dość kryzysowa. Nawet zastanawiam się, czy nie sprzedać ciężarówki. Nie kupić czegoś innego, tańszego może. Ale nie wiem, czy bym chciał to robić. Może jakiś Kamaz, ale nie wiem, czy on będzie tańszy, czy nie. Jak się nie będzie w ogóle jeździło. Ale zobaczymy, no. Chcę teraz tam podjechać do tego miasteczka. Właśnie ruszamy. No i zobaczymy, czy coś się nam uda lepszego wyłapać, jakiś lepszy kurs. Fajnie, gdyby to był jakiś kurs drogi, ale bliski. <laughs> Żeby jak najszybciej spłacić tamtą część rat. Lampki musimy włączyć. Jeszcze mandatu nie dostać. No i tak to tutaj powoli się jeździ na tej własnej firmie. No albo jest jeszcze opcja taka sprzedać, popłacić wszystkie rachuneczki, no i jeździć pod innymi firmami, no. Tylko nie wiem, czy ja chcę. Lepiej się jeździ swoją ciężarówką, nie? Dość głośno w tej ciężarówce dziś.
Dobra, wyprzedzimy sobie go. Aj, no i się nie udało wyprzedzić zbytnio. Nie wiem, czy słyszycie, ale słychać takie terkotanie nawet, które nie jest normalne dla tej ciężarówki. O, właśnie teraz też było. To znaczy, że chyba biegi nie wchodzą. Jest jakiś problem ze skrzynią biegów już. Ale ciężarówka jest mocno uszkodzona, no. Nie czarujmy się. Jeszcze na takiej totalnej wsi mnie wywaliło, nie? Ja zdążę przed tym Passatem? Tak, zdążyłem. Chociaż tyle. Ile tam mamy? 50 minut do dojechania. Zobaczymy, czy uda się coś wyhaczyć. Miejmy nadzieję. Szkoda by mi było tego manika trochę sprzedać. Możecie napisać w komentarzach, czy zmieniamy na jakąś inną ciężarówkę. Właśnie coś takiego Kamaza, bo raczej na nic innego nas nie będzie stać. O i widzicie, właśnie po prawej stronie wyświetlił się serwis. No i niestety musiałbym pojechać naprawić tę ciężarówkę, no ale to będzie znów kolejne kilka tysięcy, co opóźni moje spłaty w kredycie. O ile się nie stanie tak, że nie będę w stanie w ogóle wypłacać kredytów, tam spłacać. No i zabiorą mi i ciężarówkę, i stracę firmę, no. <laughs> Bo tak też się może stać w tej grze, jeżeli jesteśmy niewypłacalni. Także tam policja stoi, ale nie. No i widzicie, znów zgasła. Megako sklep. Co? Za co? I jeszcze mandat dostałem. Przekroczenie prędkości, no. Przecież ja tylko trochę przekroczyłem. No i tak to właśnie wygląda moja jazda. <laughs> Gdybym nie miał też tyle mandatów, pewnie łatwiej byłoby spłacać kredyty. No niestety.
No i oprócz tej zmiany ciężarówki również zastanawiałem się, czy na przykład nie zmienić ciężarówki na autobus jakiś. Jeździć na razie jako kierowca autobusu, bo mamy też taką możliwość w tej grze. Oczywiście za sprawą modów, nie? Ale się zastanawiam, no zobaczę, jak będę z wypłacalnością. Bo inaczej, no naprawdę będę musiał coś pomyśleć. I coś ogarnąć, no. I znów się zepsuło. Dobra, jesteśmy już przynajmniej na miejscu. W sumie tam, gdzie my przejeżdżamy, będziemy przejeżdżać. O właśnie, jest znaczek DAF-a, czyli mamy serwis tutaj gdzieś DAF-a. Tutaj nawet. Okej. Może wjedźmy na ten serwis, co? Sprawdzimy, ile będzie wycena naprawy kosztowała. Dafik. Co prawda nie mamy DAF-a, ale mamy MANA, ale też niemieckie, jakby nie patrzeć. A i pomyliłem. To nie jest serwis. Tutaj mamy... Tu jest tylko dealer. Tu nie ma możliwości. Panie, ja potrzebuję, żebyście mnie naprawili. O nie, tu nie ma serwisu. No nic. Czyli nie naprawią nas. Może tam dalej jest. Nie, to jest chyba agencja kierowców dalej. No i nikt mnie nie puści. Dobra. Na serio? On ustąpił mi pierwszeństwa i ruszył, kiedy ja zacząłem ruszać. Dobra. Jedziemy sobie na ten jakiś bazarek. Sprawdzimy, czy mamy jakiś ładunek fajny. Jesse. Ale lipa totalna. Wszystko za jeszcze gorszą kasę. Tyle, że bliżej. Znacznie bliżej. Do Słowenii.
Płock. Dobra, zobaczymy. Ja się będę musiał zastanowić, który ładunek wybrać lub nie wybrać żadnego i sprzedać ciężarówkę. Też może będę takiego wyboru dokonam. No zobaczę, muszę się jeszcze z tym zastanowić. No tak się prezentuje ten nasz manik. Ładny nawet. Choć w sumie w najuboższej i najgorszej wersji. I mocno uszkodzony. No dobra, przejdźmy sobie zobaczyć, co tu jest jeszcze na tym bazarku. O, pani chyba gruszki sprzedaje. Albo jabłka. Są chyba borówki, pomidory. A coś sobie kupię do ciężarówki, zjemy, przegryziemy. Kwiatki tutaj jeszcze mamy. I kiosk. Dobra. To w tym odcinku na tyle. Zobaczymy, co z tego wymyślimy, ugramy. No i co? Do następnych odcinków, do następnych live'ów z trasy. Dzięki za oglądanie. Cześć i na razie.